95% raków szyjki macicy związany jest z HPV. Pomaluj usta na różowo i zrób cytologię. Szczepienie przeciwko HPV jest najskuteczniejsze wtedy, kiedy jest wykonane przed rozpoczęciem u młodych osób. Szczepienie przeciwko HPV chroni Ciebie przed rakiem, a cytologia pozwala go wykryć. Bądź częścią profilaktyki, która ratuje życie. Zapraszam Ciebie na Różowe Pomorze. 95% raków szyjki macicy związany jest z HPV. Pomaluj usta na różowo i zrób cytologię. Szczepienie przeciwko HPV jest najskuteczniejsze wtedy, kiedy jest wykonane przed rozpoczęciem u młodych osób. Szczepienie przeciwko HPV chroni Ciebie przed rakiem, a cytologia pozwala go wykryć. Bądź częścią profilaktyki, która ratuje życie. Zapraszam Ciebie na Różowe Pomorze.